Na samym wstępie już ostrzegam, słychać klikania myszki, więc jak kogoś to denerwuje i ma jakąś nerwicę natręctw, to wybaczcie, ale niestety mikrofon mam tak ustawiony, że zbiera głos z myszki, nie mogę tego zredukować. Przyjemnego oglądania. Cześć, z tej strony ANJAGaMeS, a dzisiaj Was witam w Two Point Hospital. Jest to gierka, w której zakładamy swój własny szpital, jak w sumie sama nazwa mówi. Jest również od tego producenta gra Two Point Campus, w którą gram więcej, ale tutaj pokażę Wam od początku, jak, co, gdzie i jak. Mamy tutaj kontynuuj, pole zapisu, sandbox, ustawienia i wyjdź. Sandbox możemy stworzyć własną platformę do gry, nie ogranicza nas nic. Ogólnie jeżeli zaczniemy, wybieramy sobie tutaj różnego rodzaju ustawienia. No w sumie ja tego nie używałam, ale pokazuję Wam, że taka opcja istnieje, gdyby ktoś się pytał kiedykolwiek. Dalej, mamy tutaj kontynuuj. No ja mam swoje dwie gry, znaczy jedną. Tą usuwam, bo tutaj można zacząć trzy pola od nowa. Jedną mam Fundację Fuksję, którą tam grałam długi, długi czas, ale przeniosłam się właśnie na kampus, bo bardziej mi się to podobało. Ogólnie wracam do regularności, więc filmiki będą się pojawiać co jakiś czas, ale na pewno nie co rok, tak jak ostatnio. Dobra, wracamy teraz do gry. Zaczynamy sobie nową gierkę.
At Two Point Hospital, over 52% of our patients believe they leave healthier than when they arrived. Our precisely calibrated equipment is operated by compassionate healthcare practitioners, many of whom have even been to medical school or watched ER. If you suffer from turtle head, let us ease your worries and noggin gently out of your body. Mmm. Jest infection is no laughing matter. Put your trust and oversized shoes in our capable hands. We're building a brighter, safer future, and hardly anything will stand in our way. You deserve the best. So join us at Two Point Hospital. We're open for new staff, new patients, and a new you. Can I go play golf yet? I'm teeing off at 3.
Powiem Wam, że osobiście robi to na mnie wielkie wrażenie, zarówno Hospital, jak i Campus, dlatego że jest to tak rozwinięta gierka i tak w ogóle zrobiona komicznie ta gierka. Odbiega na pewno od wielu, wielu gierek strategicznych, symulacyjnych, które właśnie są bardziej na poważnie. Tutaj macie takie, no przychodzą różni pacjenci, na przykład z pomniejszoną głową, jak mogliście widzieć, kosmity, czy z różnymi chorobami, których w ogóle w życiu się nie spotyka. No i mamy tutaj dyrektora. Mamy wyświetlenie projektu, bo oczywiście tutaj jakieś projekty trzeba spełniać, które same w sobie się jakby spełniają. Możemy go kliknąć, tutaj mamy depilację ostateczną, mamy tutaj różnorodne inne metody działań, na przykład mamy tak jak tą depilację ostateczną, mamy leczenie pacjentów, wylecz 10 pacjentów, tak jakby mini zadania, ale głównym zadaniem to jest ten projekt, więc tutaj mamy Hogsport, to jest rozpocznij karierę administratora szpitala, poznaj podstawy i załóż swój pierwszy szpital. Oczywiście tutaj jest mój awatar po prawej stronie, Fundacja Two Point. Możemy to zmienić. Nazwiemy Fundacja Gamerów. Będzie. Także nazywamy swoją fundację gamerów, mamy wartość fundacji 200 tysięcy, kurs aukcji, tutaj są prestiż organizacji, czyli jakieś gwiazdki, które zdobywamy, są 3 gwiazdki w jednym szpitalu maksymalnie. Mamy kudosy, bardzo ładne słowo, bardzo fajnie to nazwali. Kudosy, które jakby odblokowują nam takie inne rzeczy, no w sumie bo zobaczycie. I mamy remix, zdobywaj cyfrowe gwiazdki, rozgrywając symulowane scenariusze Bungie. To jest takie coś, czego tu chyba nie znajdziemy. Nie pamiętam już tak szczerze. Dobra, mamy tablicę wyników, mamy karierę, tutaj mam takie cele kariery dokładnie, no i menu. Mamy zabierz karierę, rozpocznij i tak dalej. No w sumie opcje. Dobra, zaczynam sobie od pierwszego szpitala. Oczywiście to ja mam zablokowane, bo ten pierwszy szpital nam odblokowuje na pierwszej gwiazdce chyba się blokuje. Dobra, rozpoczynamy. Gierka jest naprawdę fantastyczna, jak ktoś lubi takie rzeczy. Witamy w hrabstwie Two Point. Gotowy zbudować swój pierwszy szpital i ulepszyć paru pacjentów? Okej, rozglądanie się, no na początek są podstawy. Oczywiście przesuwanie, WASD, kamerę. Bardzo ładna grafika, co też mnie zszokowało, jak pierwszy raz odpaliłam. Zbuduj recepcję. Macie, widzicie, wszystko po kolei, tak jakby samouczek, wszystko zaznaczone jak dla debili, tak naprawdę. Budujemy tutaj recepcję. Z i X odpowiadają za przekręcenie danego przedmiotu. Czyli budujemy sobie recepcję. Niech będzie recepcja tutaj. Recepcja. Potrzebujemy kogoś, kto będzie prowadził, czyli personel. Mamy asystenci, pielęgniarki, lekarze, dozorcy. No i mamy jakiegoś gościa, który jest wykwalifikowany na naprawdę wysokim poziomie. Lecimy dalej. I co tutaj? Pomieszczenia, gabinet internistyczny. Czyli to jest gabinet, w którym jakby diagnozujemy pacjenta chyba, co mu jest dokładnie. Tak mi się bynajmniej wydaje. Dobra, tutaj nie będziemy zakładać, ale założymy sobie tutaj. Macie również coś takiego jak rozmiary danego gabinetu. Macie prestiż, rozmiary.
Time spent worrying about pay is time that could be spent working.
No i w sumie my potrzebujemy gabinetu 3x3, więc budujemy. Drzwi są podstawą i podstawą są rzeczy, które wam dochodzą. Czyli Biurko, szafka i tyle. Możecie oczywiście ulepszać tapetę i tak dalej, ale to w późniejszym czasie, bo jak na początek to trzeba się skupić na tym, żeby osiągać te gwiazdki, bo potem jak macie te 3 gwiazdki, to przechodzicie sobie po prostu do nowego szpitala. Następnie zatrudniamy i zatrudniamy lekarza. Tutaj macie opisy. Ma maniery, jest dobry do leczenia i właśnie do tego, czego my potrzebujemy, czyli do stwierdzania, co danej osobie jest. Szpital otwarty, dobre wieści. Nasz szpital jest teraz otwarty. Pojawili się pierwsi pacjenci po rejestracji w recepcji, wysłani do gabinetu tego, tego, tamtego w celu zdiagnozowania. Tak jak mówiłam, do diagnostyki jest. Ten punkt. Mamy przybliżanie kamery, obracanie kamery, przybliżanie kółeczkiem, nachylanie kamery, czyli w dół. I mamy zdiagnozować pierwszego pacjenta. Dobra, jeszcze jedna kwestia. W obiektach ogółem mamy coś takiego jak kosz, gaśnica i wszystkie te rzeczy, które są podstawą, ławki i tak dalej. To jest bardzo potrzebne, dlatego że im więcej mamy pacjentów, tym więcej pacjentów sobie tutaj czeka. Tym więcej potrzebuje jakiś stojak na ulotki, żeby poczytać, żeby się czymś zająć. Tak samo automaty z piciem to jest ważna sprawa, bo jeżeli ich nie będzie, to oni będą nam tutaj marudzić, że ten szpital jest tak wybrakowany, że nawet wody nie dają za darmo, nie? Niestety. O, tutaj można 20 tysięcy kudosów. To kudosy są właśnie odblokuj za 20, 200K, czyli potrzebujemy jeszcze 190, załóżmy, kudosów, żeby odblokować takie coś. I to się już potem odblokowuje na każdą jakby recepcję. Nie, na każdy nasz oddział, który nowy otworzymy. O. Buduję aptekę i zatrudnię pielęgniarkę. No to zatrudnimy sobie najpierw pielęgniarkę. Tutaj gwiazdek ma 4, tamta ma 5, to są piątki poproszę. Oczywiście też patrzymy na pieniądze. Powiadomienia, potrzeba apteka. Wyślij, niech pacjent poczeka. Się zrymowało. Mamy też coś takiego jak wiadomości, archiwum, skrzynka odbiorcza, w której znajdziemy bardzo dużo celi, którzy na przykład pacjenci chcą, żebyśmy spełnili, albo które są ważne dla nas. Jak widzicie, w pomieszczeniach pojawiły się nowe rzeczy.
This is Ricky Hawthorne for Two Point Radio. This is Ricky Hawthorne, bringing talk, music and news to the whole of Two Point County.
Apteka się pojawiła. Za każdym razem, gdy mamy coś budować, to po prostu to jest. Dobra, apteka.
And if you're listening to us from the newly opened hospital, just turn up that volume, because nothing drowns out the sound of sick people like the voice of a world-class DJ.
Tutaj. Ławkę. Dwie. Kosz. Damy gaśnicę.
Coming up next, 42 hours of music from the Background Band. Enjoy!
Dobra, mamy wszystko. Okej, tutaj mamy znacznik przyspieszania. Ja zazwyczaj sobie biorę dużą szybkość, bo na początku to jest bardzo przydatne, jak nie chcecie się nudzić. W późniejszym czasie, w późniejszym okresie, im więcej rzeczy będzie, tym będzie gorzej wam zapanować nad danym czasem. Czyli na przykład weźmiecie sobie wtedy małą szybkość, ewentualnie zapauzujecie, żebyście wszystko mogli ogarnąć w danym momencie. Bo tutaj naprawdę często jest chaos. Na przykład gościu mi się kiedyś spalił, wybiegł i spalił mi pół budowli tego pomieszczenia. Pacjent uleczony, dobra robota.
Staff announcement. We've just cured our very first patient.
Więc jakby lecząc pacjentów poprawiamy reputację szpitala. No reputacja też jest ważna, bo jakby im lepsza reputacja, tym lepsze dla nas, lepsi pacjenci przychodzą. Dobra. Gra jest naprawdę dozor. Zatrudniamy dozor. I oczywiście z tego będzie seria, tak jak z kampusu. Umieść dwie gaśnice. To w obiektach mamy. Będzie seria z tego, jak i zarówno z bądź kampus. Dla mnie o niebo lepszy, jest bardziej rozwinięty, więcej rzeczy tam ma. W szpitalu tutaj po prostu skupiacie się na pacjentach, a w kampusie nad swoim własnym jakby akademikiem, tak? Ale wracając do gry, mamy pierwszego zajebiście zadowolonego pajaca. Idziemy dalej. Odblokowane pomieszczenie socjalne. Pomieszczenie socjalne jest do tego, żeby nasz personel, nasi pracownicy w sumie, odpoczęli. I najlepiej go zrobić duży, żeby on miał tam swój prestiż, dodać mu oczywiście szafeczki, żeby oni się przebierali, bo tutaj o to głównie chodzi. Sofa, tutaj mamy fotel. Dodajemy im automaty z piciem, żeby swój własny. Oczywiście z tych automatów dostaniemy pieniążki, kosz, gaśnica, no i kwiatka im postawimy, żeby im się nudziło. Może w sumie. Jest jeszcze ring Sonika, bo ja tam miałam jakiś, nie wiem co. Nie pamiętam już. Czarodziejski kociołek też niech im będzie. Zbroja rycerza też. Dobra, odblokowano toalety. No toalety są bardzo ważnym aspektem, bo inaczej nam się posikają na miejscu. Okej, a co tu jest? Tu jest wszystko porozmazywane, że tu wolno tego. A tutaj mam swój ogromny kampus, który możemy modyfikować. Co i tak pokażę wam na innych etapach, bo czasami tutaj nie warto iść z tym, co oni mówią. Dobra, reputacja szpitala nam wzrosła, sterowanie obiektami, okej, wykryto nową chorobę, kleszczyca, super.
Ok. I jest, możemy też powrócić do mapy. I widzicie, tutaj mamy list, projekt Superchoroba z radością ogłasza ukończenie projektu globalnego Lód i Ogień. Ok, dobra. Tutaj mamy choroby, czyli depilacja ostateczna. Możemy rozpocząć jakąkolwiek, o widzicie, tutaj nam drzewko się poszerzyło, bo jakby więcej rzeczy jest, tak? To jest, ukończyliśmy po prostu to. Dobra. Tutaj mamy zarabianie pieniędzy. No i mamy sobie projekt włączony, zarabianie pieniędzy. Kontynuujemy. Możemy również zacząć, jeżeli tam wciśniemy gra i od nowa, to po prostu wszystko nam się resetuje w tym danym szpitalu i zaczynamy go od nowa.
You know, I've been humming that tune to myself all week, which is uncanny because I've never heard it before.
Ja tak często robię na kampusie, gdy mi się nic nie udaje.
Or have I?
Lecimy toalety postawić.
Oh well, more catchy music coming right up.
Toalety postawimy. Gaśnica. Sorry, jakby tam było coś słychać, ale mam świnki morskie. Po prostu nie dają nagrywać, nie rozumieją czasu nagrywania. Głębsza diagnostyka. Coś tam wyszło.
Patients are asked to trust us with their lives.
<laughs> Dobra. Lecimy dalej. Tutaj nam brakuje... O, taki znaczek oznacza, że nie ma w tym momencie lekarza. A więc zatrudnimy sobie tego lekarza, żeby ten mógł sobie odpocząć. Okej, dobra. Zatrudnimy sobie jeszcze jednego dozorcę. W ogóle tutaj śmieszne jest, bo możecie sprawdzić personel. To znaczy, to nie jest śmieszne. Chciałabym pokazać, co jest śmieszne. Tutaj w personelu mamy listę pracowników, lekarzy i tak dalej. Wszystkich. W sumie wszystkich, tak. No i mamy coś takiego jak łapiduch. Gościu, na przykład mamy sytuację, że no nasz szpital jest oblekany przez duchy, a duchy się biorą stąd, że nam ludzie umierają po prostu na tej poczekalni, czy gdziekolwiek by poszli. Czasami sobie po prostu zdychną. I wtedy bierzemy takiego łapiducha i on sobie gania za tym duchem. Pokażę wam, jeżeli zdarzy nam się taka sytuacja, a na pewno się zdarzy, bo niestety tak jest. Dobra, możemy jeszcze sprawdzić stan pacjentów, ich zadowolenie, szczęście, zdrowie w ogóle całe. Mamy też choroby, jakie są, czyli jest fuksja i kleszczyca. Dalej. Podnieść poziom szpitala, powiększając go o kolejne pomieszczenia i zatrudniając dodatkowy Personel. Dobra, mamy asystentów też zatrudnione. Zwracajcie uwagę też na te znaczki, które oni tu mają, bo czasami potrzebujecie gościa, który naprawdę zajebiście dobrze się zachowuje, a czasami po prostu tylko osobę, którą po prostu musicie tylko mieć. Dobra, mam coś takiego jak awans dla członka personelu. Jest to zadowalające, gdy po prostu podniesiemy mu pieniądze. Nie możemy oczywiście dużo podnieść, więc podniesiemy mu o 1000. Nieważne, czy on będzie... Chciałam. Dobra, i tu niech poczeka. Nie możemy mu dawać aż za dużo, bo pamiętamy o tym, że mamy pieniądze, a nie wszystko się niestety zdarza. Dobra, i teraz widzicie, możemy sobie zastopować i powoli sobie zbudować diagnostykę, tak? Bo tłumacząc jest mi gorzej jakby się tym obsługiwać, ale czekajcie, bo macie tu taką gwiazdką oznaczone, że one są potrzebne. Dobra, szafkę, jedna szafka, kosz, jaśnicę wszędzie się da, bo tu się często pali w szpitalach. Dobra, możemy puścić dalej. Mamy oddział, mamy coś tam. Diagnostyka to była...
In the news today, conditions at the Rotting Hill Hospital are getting worse every day.
Tak, to teraz oddział robimy. Oddział lepiej, żeby był jak największy, dlatego, że często nasi pacjenci
Apparently, patients are just as likely to die from sinkholes and crumbling ceilings as any diseases.
no czekają, tak?
At least that'll keep the queues down.
I ten dźwięk jest akurat tutaj z apteki. Często czekają i potrzebują tutaj łóżek, a jak im nie zapewnimy łóżek, wystarczającej ilości łóżek, to po prostu oni znowu czekają. I to jest ciężkie, że tak powiem. A te szafki aktowe i tak dalej też są potrzebne. Dlatego, że są potrzebne, żeby były tam przechowywane różnego rodzaju rzeczy. Jak się zacinam czasami. No niestety. Dobra, lecimy sobie dalej. Jak na początek po prostu taki odcinek będzie, bo tutaj jest dużo, dużo, dużo tłumaczenia też w pewnych kwestiach. Na każdym kroku prawie tak jakby tłumaczenie tego. Odkryto nową chorobę muchy. Okej. I dosyć kudosów. Czasami jest tak, że pacjenci coś chcą i fajnie by było im to spełniać. A czemu ty przeszedłeś w kapeluszu kowbojskim? Widzicie, wyleczony pacjent, zadowolony. Dalej, czy wszystkie...
Gabinet kolejny się pojawia. Za każdym razem się pojawia kolejny gabinet. I fajnie by było go robić. Gaśnic. Świadka też mogę. Nie wiem, tak jak już w gabinetach.
Nurse to the board, please.
No i tutaj po prawej stronie macie coś takiego jak szpital jednogwiazdkowy i musicie wypełnić dane cele. Mamy wyleczyć się 3 pacjentów z pomorności jasnej. Tutaj mamy ten projekt na dole, depilacja ostateczna, a u góry mamy zwiększanie zapotrzebowania. Zbuduj gabinet, 2 gabinety T, żeby po prostu nam się powiększymy trochę. Widzicie? Udało nam się. Teraz pozostaje nam tylko wyleczyć 3 pacjentów z pomroczności jasnej. Ok, więc sobie z tym lecimy.
Nurse to general diagnosis.
Mamy. Reputacja szpitala jest obecnie dobra. Aktualnie na tym etapie sobie po prostu zakończymy, bo był to wstęp wprowadzający do tej owej gierki. Już mniej więcej wiecie, jak w to się gra, jak się ustawia, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Odcinki będą, myślę, że do pół godziny trwały, aby każdy ktoś coś z odcinka wyciągnął, bo na pewno w każdym odcinku coś się będzie nowego działo, jak nowe działy, nowe choroby, będzie totalny chaos czasami, coś się spali i myślę, że wam się spodoba. Także tutaj widzicie, mamy człowieka lampę. Dzień dobry. I będziemy musieli ich wyleczyć. Widzimy się w kolejnym odcinku. Ja się żegnam.